Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Dopiero co, tydzień temu, mówiłem wam o tym, że w Berlinie wylądował samolot ze stu pięćdziesięcioma pięcioma Afgańczykami. Są to Afgańczycy, którzy są do Niemiec przetransportowywani przez Republikę Federalną. Rekrutują się oni spośród Afgańczyków, którzy znajdują się w tej chwili w Islamabadzie albo w którymś innym pakistańskim mieście i ponieważ Pakistan ich nie chce, do marca dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli do teraz, chce się pozbyć ze swojego kraju wszystkich Afgańczyków, to niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych i inne urzędy postanowiło przynajmniej część tych Afgańczyków ewakuować do Niemiec. Chodzi głównie o osoby, które są w jakiś sposób z Niemcami związane, które na przykład pracowały dla niemieckich firm albo dla niemieckiego wojska, które stacjonowało parę lat temu w Afganistanie. Niestety się okazało, że na pokładzie tych samolotów, a trzeci z tych samolotów ląduje dzisiaj, w środę piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, znajduje się tylko parę osób, które w jakiś sposób są z Niemcami związane. Cała reszta pochodzi z zupełnie innych programów przyjmowania imigrantów. Cała ta historia przywożenia Afgańczyków jest dla niemieckiej prasy dyskusyjna, w związku z czym dziennikarze Bilda postanowili zainteresować się, kto jest na pokładzie środowego lotu i w jaki sposób Afgańczycy do tego samolotu się dostali. I jest to niezwykle ciekawe, w jaki sposób wygląda proces przyjmowania i selekcji Afgańczyków w Pakistanie do legalnej, jakby nie patrzeć, i darmowej migracji do Niemiec. A więc okazało się, że w ostatnim samolocie ma znajdować się dwóch Afgańczyków związanych z Niemcami, tak zwani Ortskräfte, oraz trzynaście osób, które są ich rodziną. Także na jednego Afgańczyka, który kiedyś tam pracował dla niemieckiego wojska, przypada sześć osób z rodziny. Pozostałe sto kilkadziesiąt osób, które znajdują się w samolocie, nie mają tych związków z Niemcami i pochodzą z zupełnie innych programów przyjmowania uchodźców. Głównie chodzi o program rządowy przyjmowania ludzi, którzy są szczególnie w Afganistanie zagrożeni. Do szczególnie zagrożonych zalicza się osoby, które w jakiś sposób opowiadały się za wprowadzeniem demokracji w Afganistanie. Także nie, że walczyły, cierpiały, były w więzieniu albo coś w tym stylu, tylko po prostu jakieś prowadziły nieokreśloną działalność, która miała na celu, no nie sądzę, że wprowadzenie albo przynajmniej popularyzację demokracji w tym pięknym kraju. Urzędnicy rządowi, do których dotarł Bild, mówią, że proces wyboru, którzy Afgańczycy są do programu zaliczeni, Jest całkowicie nietransparentny i w wielu przypadkach tożsamość Afgańczyka jest wątpliwa, a nawet całkowicie niewyjaśniona. Niemiecki Bild wysłał zapytanie do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, w jaki sposób wygląda identyfikacja Afgańczyków i decyzja o tym, że mogą przyjechać do Niemiec. Ale póki co ministerstwo nie udzieliło oficjalnej odpowiedzi. Dlatego też dziennikarze Bilda zapytali ludzi, którzy są w ten proces zaangażowani i w ten sposób można było ten proces, powiedziałbym, zrekonstruować. A więc posłuchajcie, jak on wygląda i nie spadnijcie z krzeseł. A więc po pierwsze, Afgańczyk, który chce przyjechać do Niemiec, musi złożyć wniosek poprzez internetowy portal jednej z organizacji pozarządowych, tak zwanych N G O sów. N G O sów, które są uprawnione do przyjmowania wniosków od Afgańczyków, jest sto trzydzieści. Każda z tych organizacji przygotowuje listę Afgańczyków, którzy według niej mają prawo albo jakąkolwiek potrzebę, żeby pojechać do Niemczech, i tą listę przesyła dalej. Co ciekawe, niemieckie służby bezpieczeństwa, które później będą tą li-, te listy weryfikować, nie wiedzą nawet, jak się nazywają N G O sy, które te listy przygotowują. Następnie wszystkie listy ze wszystkich stu trzydziestu N G O sów lądują w tak zwanym Urzędzie do Spraw Koordynacji. Ten Urząd do Spraw Koordynacji to jest urząd tam w Pakistanie, stworzony przez niemieckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych razem z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych. W tym urzędzie pracują tylko Afgańczycy, tam nie ma Niemców, tylko są Afgańczycy i oni sprawdzają wnioski i wydają decyzję, czy ta osoba może brać udział w dalszym procesie. Także do tego czasu cały proces jest realizowany albo przez organizacje pozarządowe, albo przez Afgańczyków zatrudnianych przez Niemców w Pakistanie. Tak czy owak, decyzja Afgańczyków z urzędu koordynującego ląduje na biurku niemieckiego Urzędu do Spraw Imigracji i Uchodźców i tam w pierwszym tak naprawdę państwowym urzędzie zapada decyzja tak albo nie. Zabieramy go z Pakistanu albo go nie zabieramy. Ci Afgańczycy, którzy otrzymują pozytywną decyzję, zostają zaproszeni do ambasady niemieckiej w Islamabadzie. Tam przez policję niemiecką są zatrudnieni specjalni konsultanci, którzy sprawdzają papiery, ale ograniczają się do sprawdzania papierów, dokumentów, które zostają przedłożone przez Afgańczyka.
Nie sprawdzają za to samej osoby. Opierają się wyłącznie na dostarczonych przez Afgańczyka albo Afgankę dokumentach. Ale jak mówią insiderzy dziennikarzowi Bilda, nawet jeśli dokumenty są sfałszowane, to nie znaczy jeszcze, że ta osoba nie będzie mogła do Niemiec przylecieć. Sfałszowane dokumenty mogą mieć wpływ na proces azylowy, ale wcale nie muszą, ponieważ w następnym kroku najważniejsze jest, czy dana osoba stanowi zagrożenie dla naszej europejskiej, niemieckiej demokracji, czy też nie. Na to pytanie próbują odpowiedzieć urzędnicy podczas tak zwanego wywiadu bezpieczeństwa. Jeśli urzędnicy nie widzą specjalnego zagrożenia, to wniosek ląduje na biurku urzędnika z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który podejmuje ostateczną decyzję, dostaje wizę czy nie dostaje wizy. Co ciekawe, ten urzędnik, który podejmuje ostateczną decyzję, od którego tak naprawdę zależy, czy Afgańczyk znajdzie się w samolocie do Niemiec, wie tylko, że niemieckie urzędy bezpieczeństwa powiedziały tak, nie stanowi on zagrożenia dla naszej demokracji, ale nie wie, kogo dotyczy ten wniosek i nie wie, jaka jest zawartość dokumentów. Jego decyzja wydaje się być oparta wyłącznie na poprzedniej pozytywnej decyzji. I to jest właśnie ciekawostka całego systemu przyjmowania Afgańczyków. Kolejne kroki i każdy kolejny urząd, każdy kolejny urzędnik widzi tak naprawdę tylko decyzję swojego poprzednika w procesie. W żadnym miejscu tego procesu nie ma sprawdzania absolutnie wszystkiego. Wszystkich papierów, które zostały przedłożone, wszystkich decyzji, które zostały wcześniej podjęte. Dlaczego w ogóle ten Afgańczyk dostał się do programu migracyjnego Bundesrepubliki? Dlaczego N G O sy go wybrały? Dlaczego koordynatorzy afgańscy powiedzieli tak? Dlaczego urzędy bezpieczeństwa stwierdziły, że nie stanowi on zagrożenia? Wszystkie papiery nie są sprawdzane na żadnym etapie procesu przyjmowania. To powoduje, według cytowanego przez Bild urzędnika, zaniedbania i braki w całym procesie. Tym bardziej, że Afgańczycy, wielu z nich nie posiada żadnego paszportu i kupują te paszporty na czarnym rynku. W związku z czym w całym tym procesie prawdziwość zawartych informacji w dokumentach i w ogóle ich legalność jest praktycznie nie do sprawdzenia. I nic dziwnego, że pojawiają się takie kwiatki jak na przykład w środowym samolocie, kiedy okazało się, że afgańscy małżonkowie przedłożyli do kontroli dokument o zawarciu małżeństwa, który był od razu na pierwszy rzut oka fałszywką. Ale i tak obie osoby zostały zaakceptowane i będą lecieć samolotem środowym do Niemiec, ponieważ, jak twierdzą urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych, para Afgańczyków załączyła chronologicznie ułożone fotografie które udowadniają, że te osoby mają związek, który jest w pewnym sensie podobny do małżeństwa. I na tej podstawie zostali zaakceptowani. Także proszę Państwa, na podstawie tego sposobu kontroli Afgańczyków, tego sposobu, tego procesu przyjmowania do Niemiec przyleciało już prawie czterdzieści tysięcy Afgańczyków. Następne trzy tysiące zostały już zaakceptowane przez N G O sy i są na kolejnym etapie wydawania decyzji i wizy do Niemiec. Cały proces a-, przyjmowania Afgańczyków przyspieszył ze względu na to, że Pakistańczycy robią druk, jak tu się mówi, czyli robią ciśnienie i już chcą się natychmiast, jak najszybciej, najlepiej wczoraj, tych wszystkich Afgańczyków pozbyć. W związku z czym niemieckie urzędy też przyspieszyły ze swoją pracą, żeby móc jak najwięcej tych Afgańczyków, tak przypuszczam, przyjąć, zanim Pakistan odeśle ich z powrotem do Afganistanu, gdzie przecież może być dla nich niebezpiecznie. Nieznane są mi statystyki, które mówią, ile z tych osób się zaadaptowało do życia w Niemczech, ile z tych osób popełniło jakieś przestępstwa, ile z tych osób pracuje i utrzymuje się samodzielnie, a ile jest ciągle na zasiłkach. Nieznane mi są również statystyki, jak wygląda łączenie rodzin. Ilu dodatkowych Afgańczyków przylatuje do Niemiec, korzystając z programu łączenia rodzin. Ale zakładając, że Afgańczycy mają duże rodziny, jak mówiłem, w tym środowym samolocie siedzi dwóch Afgańczyków i każdy z nich ma sześcioosobową rodzinę, to można sobie wyobrazić, że łączenie rodzin jest również programem, za pomocą którego bardzo, bardzo liczni Afgańczycy pojawią się w Niemczech. W Niemczech Afgańczyków jest podobno około trzystu do czterystu tysięcy. Ich liczba bardzo szybko rośnie. Ja sam tutaj podczas mojej bytności w Niemczech już wielokrotnie Afgańczyków spotkałem. Pamiętam, jak pracowałem w poprzedniej firmie, może trzy firmy temu, i jeden z Afgańczyków był konsultantem komputerowym, miał żonę Rosjankę i bardzo chciał wyjechać do Afga- Afganistanu. To było absolutnie jego marzenie, żeby wyjechać do Afganistanu i tam mieszkać. Czy zrealizował to marzenie, szczerze mówiąc, nie wiem, wątpię, ale pamiętam jak dziś, że bardzo go denerwowało Boże Narodzenie. Był absolutnie chory, jak widział choinkę, Mikołaja z prezentami i całe te jingle bells. To mu przeszkadzało. Wybrzydzał się i ostentacyjnie mówił, że ma dość tego Bożego Narodzenia i że to absolutnie mu się nie podoba. Drugi Afgańczyk, o którym mówiłem w jednym ze swoich poprzednich filmów, to był taksówkarz w Hamburgu, który był bardzo gadatliwy i opowiedział mi o tym, jak to przemycał, to było parę lat temu, leki z Polski, jeździł co tydzień do Polski po leki, tam kupował tanio leki w polskich aptekach I przywoził je tutaj do Niemiec i sprzedawał drożej. I, jak dodał, za każdą taką podróżą przywoził jakąś fajną dziewczynę z Polski do Niemiec. Bardzo był z tego dumny. W ogóle mu się nie dziwię. Teraz w tej firmie, w której pracuję, również znam dwóch Afgańczyków. Także jak mówię, Afgańczycy są w Niemczech absolutnie zauważalni. Nie wspomnę o tym, że są również zauważalni w negatywny sposób. Jak spojrzycie do moich poprzednich filmów, to tam informowałem o drastycznych przestępstwach dokonanych przez Afgańczyków. Także Afgańczycy przyjeżdżają tacy i tacy, jedni się integrują i pracują, mimo że nie lubią Bożego Narodzenia, a inni absolutnie zawsze będą mentalnie w Afganistanie. Jak wam się podoba ten proces przyjmowania Afgańczyków? Powinni Niemcy taki sam proces otworzyć w innych krajach? Może na przykład w strefie Gazy, tam ludzie też są zagrożeni. A może to w ogóle Unia Europejska powinna otworzyć tego typu proces przyjmowania imigrantów i przyjmować ich po prostu od razu do wszystkich krajów europejskich. Dlaczego Niemcy mają się z tym męczyć? Niech Unia to zrobi, niech przyjmuje Afgańczyków wszystkich, Pakistańczyków wszystkich, później jeszcze Gazańczyków wszystkich, znaczy wszystkich, którzy chcą, którzy złożą wniosek. I później ich rozdzielić, ten do Polski, ten na Słowację, ten do Czech, ten do Niemiec, tamten do Francji. Listek Elf, myślę, że takie rozwiązanie powinni, powinny władze Unii Europejskiej rzeczywiście przemyśleć. Czy ono będzie dobre dla Europy, dla Polski, dla Niemiec, dla Francji, dla Hiszpanii, Włoch i innych krajów? No nie jestem do końca przekonany. Może tak, może nie. Co sądzicie o tym sposobie przyjmowania? Powinien on być rozciągnięty na całą Europę? Będzie tak? Czy będzie tylko Niemcy jako, nie wiem, hub importujący imigrantów do całej Unii Europejskiej, a dopiero później rozdzielający po innych krajach, jak wiadomo, na podstawie europejskiego rozporządzenia o solidarności wśródeuropejskiej. Listek Elf, pozdrawiam wszystkich Afgańczyków, pozdrawiam wszystkich moich słuchaczy, zapraszam na następne filmy, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jest to bardzo, bardzo istotne, ja to w każdym filmie powtarzam, że tylko pięćdziesiąt procent subskrybuje mój kanał, reszta pięćdziesiąt procent ogląda kanał na kocią łapę, <laughs> można tak powiedzieć, także proszę subskrybować mój kanał, moje filmy będą na pewno ciekawsze, jak będzie więcej subskrybentów. Listek Elf, pozdrawiam wszystkich, odezwę się jeszcze. Na razie, cześć.